Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie odcinek z sezonu piętnastego, bo dzisiaj była aktualizacja i dodali nowy sezon, czyli właśnie ten sezon piętnasty. No i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co zostało dodane oraz tajemnice w Nexusie. No jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Więc na początku sprawdzę sobie pocztę i nowe wiadomości, więc pierwsza wiadomość będzie od Cezara. I tutaj mamy napisane, że witaj w Blockbelli, X Gaming jeden trzy zero, jesteśmy na miejscu. W Blockabelli mieszka mój kuzyn Matia. Można tutaj też dostać najlepszą na świecie pizzę i lody. Trochę tu zostaniemy, więc możesz się odprężyć, iść na plażę, popływać lub zajrzeć do wielu tutejszych sklepów. Po prostu baw się dobrze, a jak znajdziesz chwilę, to idź do Mati, który chce z tobą porozmawiać. Tutaj mamy, jak trafiliśmy do tego Nexusa. Już to widziałem właśnie w przeciekach do sezonu piętnastego. Więc to akurat wszystko widziałem. No i jesteśmy w sezonie piętnastym, niesamowite. I zobaczmy sobie kolejną wiadomość i zaraz wam będę pokazywał właśnie tajemnicę oraz Nexus, więc teraz mamy nowe nagrody Koła Fortuny. No i jak wiadomo, są te właśnie takie pizze. Jako Koło Fortuny wygląda to mega epicko. No i mamy tutaj nagrody. No i nagrody też są fajne, tylko zastanawia mnie, czemu to kosztuje aż siedemset pięćdziesiąt ticketów. Jest to zwierzak, taki pomidor o nazwie Roma. I ogólnie ten sezon będzie jeden z dłuższych, ponieważ tamten sezon trwał jakieś trzydzieści dni, a ten będzie trwał pięćdziesiąt pięć dni, więc prawie do końca wakacji. No i tak wyglądają właśnie tikety, jest po prostu taki napis ticket. No i co tutaj mamy właśnie w tym kole jeszcze? Mamy latającą pizzę, jest to przedmiot dolny taki, trzysta ticketów, bardzo spoko. Mamy tutaj klocek pizza, yy, fajny. No i mamy tutaj też broń, pizza slice, czyli po prostu uderzacie kogoś pizzą, to też pewnie jest ciekawe. No i sobie zakręcę kołem fortuny, bo dziś jeszcze nie kręciłem, więc zobaczmy, co ja wylosuję. Czy będę miał szczęście, tylko pięć ticketów to jest bardzo mało, ale mogę zakręcić jeszcze raz za diamencika, więc sobie zakręćmy jeszcze raz i zobaczmy, co wylosuję. piętnaście, no i jest fajnie, piętnaście jest fajnie. Dokupię sobie jeszcze pięć, bo pięć jest dosyć tanio do kupna. Później jest coraz drożej. No i dobra, no i tak tutaj wygląda koło fortuny. I wylosowałem dwadzieścia pięć ticketów, możecie napisać, ile wam się udało w pierwszy dzień. No i tutaj mamy jeszcze jedną wiadomość od Penny Pandora. No i mamy, że jest nowy pakiet Diamond, już wam to pokazuję. No i to jest właśnie nowa kolekcja V I P, jest ona super, nie wiem, czy czasem sobie nie kupię tej kolekcji, bo jest ona mega fajna. Czekajcie, pokażę wam to może tak osobno, więc sobie dajemy tutaj, cyk. No i pierwszą rzeczą w tym pakiecie jest właśnie ten pies o nazwie Bolognese. No i nie wiem, czemu on się tak nazywa, bo Bolognese to jest taki właśnie sos. No i mamy tutaj taki zwierzak, jest on fajny, fajny, taka jakby chmurka, chmurka z ekipy Friza, taka trochę taka inna, ale podobna, co nie? No i tutaj mamy jakieś takie Ferrari czerwone, to jest właśnie mega super. Dlatego zastanawiam się nad kupnem tego pakietu Diamond, bo Chciałbym mieć takie Ferrari i ja sobie wyobrażam, jak jeżdżę w tym w Nexusie, nie? To by było mega super. No i mamy tutaj też takiego właśnie y, zwierzaka, znaczy to jest zwierzak, ale jako przedmiot dolny. Jak widzicie, macie tutaj przedmiot dolny, no i możecie po prostu sobie mieć jako przedmiot dolny takiego właśnie psa, widać taki właśnie byk z niego. No i tutaj mamy jeszcze rożek lodowy, a to nie wiem co to jest, wydaje mi się, że jest to broń chyba, to jest chyba broń. No i tak właśnie się prezentuje, możecie napisać, czy wam się podoba, bo mi naprawdę się podoba i może sobie go kupię, ale zobaczę, bo jednak trochę kosztuje. No i teraz co wam pokażę, to pokażę wam jeszcze jedną rzecz w wytworzeniu, zanim właśnie pokażę wam jeszcze tajemnicę. To mamy tutaj taki klocek, ogromny małż. Gdy się je złapie, te niezwykłe, rzadkie, ogromne małże należy wrzucić z powrotem do oceanu. No i właśnie tak one wyglądają i gdy się oddaje, to się dostaje takie coś, tylko jak widzicie, wystarczy jeden, żeby można było odebrać, więc są one mega rzadkie i dzisiaj sobie jeszcze przed odcinkiem szukałem tych małży i nie widziałem. I możecie napisać, czy udało wam się już zdobyć te małże i jak się już wam udało, to możecie też napisać, gdzie wy je właśnie znaleźliście, bo ja tego znaleźć nie mogę, co nie, więc właśnie słabo. Ale teraz już może przejdźmy sobie do tajemnicy. Ja wam będę pokazał tajemnicę za pomocą dysku, bo tak to wam pokażę szybciej, a tak to by mi zajęło dwa razy dłużej, więc mamy tutaj właśnie taki jakby, no nie wiem, jakiś taki czerwony szampan, tak jakby piccolo, taki po prostu kształt jakiegoś szampana. No i właśnie tutaj mamy czerwony klucz, tylko go nie widać, ale jak staniecie w tym miejscu i klikniecie W, to go właśnie zdobędziecie. Teraz lecimy sobie po kolejny klucz, więc teraz gdzie lecicie, to macie tutaj właśnie taki znaczek sobie czerwony, taki plus. No i lecicie sobie za ten domek taki biały i tutaj macie taki balkon, jak widzicie, i jest tutaj takie niebieskie pomieszczenie. Tutaj u góry jest zielone, później jest właśnie żółte i tutaj wchodzicie, gdzie jest to niebieskie. No i mamy ten niebieski klucz, więc mamy na razie dwa klucze i teraz schodzicie sobie na dół, gdzie jest właśnie ten biały domek. No i w tym białym domku będzie kolejny klucz, tylko do tego będzie trzeba potrzebna potka pomniejszenia, bo idziecie sobie tutaj, właśnie w tym przedostatnim, nie wiem co to jest, trudno mi jakieś takie krzesełko czy coś, nie wiem, ciężko mi określić, więc sobie bierzemy właśnie potkę pomniejszenia i sobie tutaj przechodzimy i mamy zielony klucz, więc sobie idziemy dalej. Teraz sobie tą potkę usuwam, żeby wam szybciej pokazać, gdzie jest właśnie kolejny klucz. I teraz jak wychodzicie sobie z tego domku, idziecie na lewo, na lewo, na lewo, na lewo, tak idziecie sobie właśnie i idziemy sobie teraz na sam dół sobie schodzimy. W prawo nie możecie iść, bo już jest właśnie koniec strefy, jakby nie da rady iść dalej. No i teraz mamy tutaj, o właśnie w tym miejscu, patrzcie, takie przejście, do którego też jest potrzebna potka pomniejszenia, więc niestety musicie mieć dwie potki pomniejszenia do zdobycia tajemnicy w Nexusie. Trochę dużo, czasami nie trzeba w ogóle, a czasami wystarczy jedna, a tym razem to trzeba aż dwie. No i sobie wchodzimy tam I tam właśnie będzie sobie żółty klucz, więc idziemy sobie po niego, cyk, tutaj teraz. I on zaraz powinien gdzieś tutaj być. O, i teraz schodzimy sobie właśnie na dół, no i mamy żółty klucz. Okej, teraz sobie wychodzimy do góry i zaraz sobie usunę potkę pomieszczenia, ale potkę pomieszczenia możecie usunąć dopiero wtedy, gdy stąd wyjdziecie, bo inaczej będziecie musieli użyć kolejnej potki i stracicie wtedy trzy, co nie? Więc teraz sobie wychodzimy, no i dopiero teraz możecie usunąć tą potkę. Okej, usuwamy sobie. To teraz sobie wychodzimy do góry, tutaj po tej drabince żółtej. Będziecie ją widzieć, jak sobie wyjdziecie stamtąd. No i teraz lecimy sobie tutaj do przodu. Macie właśnie tutaj taki przyspieszacz czy coś. No i teraz idziemy sobie tutaj, gdzie był właśnie ten szampan, taki jakby piccolo, no po prostu kształt takiej butelki. No butelki, no takiego szampana właśnie. To sobie idziemy na dół, tutaj gdzie macie takie jakieś wystające parówy. No i teraz schodzimy sobie w dół. No i tutaj mamy taki zamek w środku. Wychodzimy sobie tutaj na samą górę. No i w tej pierwszej wieżyczce takiej do góry będzie właśnie klucz. O, tutaj na samej górze mamy fioletowy. I teraz mamy wszystkie już klucze. I teraz musicie iść, gdy wychodzicie z tego zamku, idziecie w prawą stronę, idziecie właśnie prosto tak przez jakiś czas i zaraz będą wszystkie bramy i wtedy będziecie mieli tajemnicę. I ogólnie świat V I P wam pokażę w kolejnym odcinku, bo jest też taki zagadkowy, trzeba jakieś klucze szukać i ten odcinek trwałby za długo, więc dzisiaj jeszcze jak wbijecie pięćset łapek pod tym filmem, to od razu wlatuje odcinek z nowego świata V I P. Mam nadzieję, że wbijecie i zostawicie tą łapkę w górę. No i teraz sobie przechodzimy właśnie tutaj, gdzie są te bramy, niebieska, teraz już jest żółta i zaraz będzie chyba jeszcze jedna, jak dobrze pamiętam, tak, zielona i teraz to już będzie właśnie tajemnica, więc mamy tajemnicę, zbieramy sobie, o jeszcze tutaj moja żyrafa, cyk, no i mamy tajemnicę. No i tak właściwie w tym odcinku to będzie na tyle, świat V I P będzie jak wbijecie pięćset łapek w górę, no i zostawcie jeszcze subika na kanale, będę wam mega wdzięczny, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!